Matczyna rana to emocjonalny brak matki we wczesnych latach dziecka. Jak uleczyć matczyną ranę? Po pierwsze, musisz zrozumieć swoją relację z matką i ustalić, że mimo że urodziła cię, mimo że dała ci życie, możesz odciąć emocjonalną pępowinę i zmienić swój sposób myślenia i swój sposób e, postępowania. Czy jest to łatwe? Nie, to nie jest łatwe, ale to jest do zrobienia i to jest długoterminowy proces. Podczas tego procesu możesz zbudować się na nowo, możesz nauczyć się nowych, e, przyjaznych dla ciebie schematów, nowego myślenia, nowego postępowania. Możesz zbudować e, kompletnie nowe życie. Moją najskuteczniejszą i najlepszą metodą jest praca z wewnętrznym dzieckiem i ustawienia hellingerowskie, jak również praca z wewnętrznym dzieckiem. Po pierwsze, musisz zrozumieć, że to nie jest że to nie jest twoja wina, że twoja matka była niedostępna emocjonalnie. Dała ci tyle, ile miała, inaczej nie potrafiła. Ten aspekt jest ważny, żeby to rozumieć. Mama zawsze daje tyle, ile może. Musisz zrozumieć, że nie dostaniesz nic więcej. To więcej musisz dać sobie sama. Po drugie, zobacz swoją matkę taką, jaką jest, a nie taką, jaką byś chciała, aby ona była. Nie wymyślaj, nie idealizuj, nie usprawiedliwiaj jej. Uznaj to, że nie było tej obecnej emocjonalnie mamy. Uznaj tą krzywdę, uznaj tą ranę. Następnie przeżyj żałobę. Wypłacz, wykrzycz, nazwij rzeczy po imieniu, nazwij sytuację po imieniu. Pozwól sobie na każdą emocję, jaka, jaka tylko przychodzi, na smutek, radość, złość, żal, może nawet nienawiść. Poczuj ten ból głęboko w sobie, ten głęboki ból niekochanego dziecka, odrzuconego dziecka. Potem nastąpi etap takiej pustki. Trzeba uznać tą pustkę. Trochę zanurzyć się tak głębiej w tej pustce, ale my zazwyczaj się tego boimy, uciekamy od tego, boimy się puścić tą pustkę, bo boimy się, że zostaniemy z niczym, że zostaniemy sami i nie mamy niczego, z czym moglibyśmy zamienić tą pustkę. Trochę tam trzeba pobyć w tej pustce, w takim stanie jakby niczego, bo z tej pustki narodzi się nowe, z tej pustki narodzi się zdrowe.
Tu na tym etapie może pojawić się strach, że na przykład ym, tak już zostanie, że tak już będzie. Boimy się przed, boimy się tego i uciekamy przed tym. Tu też kobiety, które chcą związku, mogą szukać partnera, który wypełni tą pustkę. Moim zdaniem to jeszcze nie ten moment, to jeszcze nie ten czas. To moment, w którym powinnaś poświęcić czas tylko sobie, poświęcić czas swojemu wewnętrznemu dziecku i swojemu wewnętrznemu dziecku. I teraz tu, w tym momencie, może narodzić się ta część ciebie, która stoi za tobą cały czas, choćby nie wiem, co się działo, która stoi tobą jak mur, która wierzy w cie-, ta część ciebie, która wierzy w ciebie, która mm, jest zadowolona z ciebie, która cię wspiera, która się cieszy. Taki archetyp, archetyp zdrowej matki, dobrej, kochającej mamy, którą mamy w sobie. Stajesz się swoim najlepszym opiekunem, swoim najlepszym przyjacielem. Przeżyj ten ból, który powstał w relacji z mamą. Opłacz go, wypłacz, wykrzycz. Nie musisz już go trzymać, chować przed światem. Nawet nie musisz chować go przed samą sobą, bo często my to robimy. Naucz się akceptować siebie taką, jaką jesteś. I naucz się kochać siebie taką, jaką jesteś. Następnym etapem będzie poznanie siebie, poznanie swoich potrzeb emocjonalnych i danie sobie tego wszystkiego samemu, czego nie dostaliśmy od matki. Będziemy się uczyć kochać siebie, będziemy się uczyć akceptować siebie. Weź odpowiedzialność za swoje emocje, weź odpowiedzialność za swoje postępowanie. Jesteś już dorosła i twoim obowiązkiem jest zadbanie o siebie, bo nikt inny nie zrobi tego za ciebie. Nie ma takiego magicznego lekarstwa, który to wszystko załatwi. Ustal na nowo swoje granice w relacji z innymi ludźmi i w relacji z samą sobą. Rób to, co sprawia ci radość, co sprawia ci przyjemność, wszystko to, co jest zgodne z tobą. Leczenie matczynej rany to jest długi proces. Bert Hellinger mówi, że matczyną ranę leczy się do końca życia. Ostatnim etapem jest stanie się swoją matką, czyli dawanie sobie tego wszystkiego, czego nie dostaliśmy od naszej mamy. Na przykład uwagi, miłości, bezpieczeństwa, akceptacji taką, jaką jesteś, przyzwolenie na bycie szczęśliwą, przyzwolenie na bycie sobą, przyzwolenie na wyrażanie siebie, swoich potrzeb i swoich uczuć.
Proces leczenia matczynej rany jest bardzo długi, często wieloletni. Myślę, że każdy, kto słucha tego nagrania, jest na jakimś etapie uzdrawiania rani, rany matki i rozumie, że jesteśmy w drodze tego procesu. Nie ma czegoś takiego, że na przykład mamę już przerobiłam albo tatę już przerobiłam, to już mam za sobą, już tam nie wchodzę, tego już nie będę robić. Bo nawet jeżeli już w naszym życiu płynie, to często na tej naszej drodze życia różne sytuacje się zdarzają, ale my już jesteśmy świadomi i potrafimy sobie poradzić. Mamy już te narzędzia potrzebne nam. Także uzdrowienie rany matki to jest proces długofalowy. Daj mi znać, jeżeli to było wartościowe dla Ciebie.